Panie ministrze, dowódca uroczystości nadkomisarz Zdunek melduje gotowość do rozpoczęcia uroczystego apelu z okazji obchodów Święta Policji Komendy Wojewódzkiej Policji w Olsztynie.
Pan minister wita się ze sztandarami Komendy Wojewódzkiej Policji w Olsztynie oraz Komendy Powiatowej Policji w Nowym Mieście Lubawskim. Pan minister dokonuje przeglądu pododdziału honorowego, a także pododdziału odznaczonych i awansowanych oraz pododdziału kadry kierowniczej garnizonu warmińsko-mazurskiego. Już za chwilę pan minister przywita się z funkcjonariuszami policji.
Czołem, policjanci!
Niestety, i tu biję się mocno w piersi, że przez 8 lat nie byłem w stanie dojechać do Was na wojewódzkie obchody Święta Policji, więc tym bardziej się cieszę, że jestem tutaj dzisiaj z Wami i mogę skierować do Was kilka słów, a właściwie to krótko w trzech słowach. Chciałem powiedzieć, że przede wszystkim dziękuję. Dziękuję za Waszą przepiękną służbę i pracę, za Wasz codzienny trud, wysiłek, zaangażowanie, poświęcenie, za Wasz wielki profesjonalizm, który przekłada się na to, o czym powiedział pan minister Błażej Poboży w swoim wystąpieniu przed chwilą, na rekordowo wysokie poczucie bezpieczeństwa Polaków, poczucie bezpieczeństwa wszystkich tych, którzy nasz piękny kraj odwiedzają. I to, że ten poziom bezpieczeństwa pomimo tylu zagrożeń zewnętrznych, które nas otaczają, jest tak wysoki, jest z całą pewnością zasługą wielu ludzi, wielu instytucji, wielu służb, ale niekwestionowany udział w tym poziomie bezpieczeństwa ma największa w Polsce formacja mundurowa odpowiedzialna za bezpieczeństwo wewnętrzne, jaką jest polska policja. Polska policja, która rozwija się bardzo dynamicznie, dzięki między innymi kolejnemu programowi modernizacji. Jest coraz lepiej wyposażona, coraz lepiej wyszkolona. Ale największą wartością tej formacji są ludzie, którzy na co dzień pełnią w niej służbę i którzy w niej pracują. To wy, drogie koleżanki i koledzy, codziennie, każdą jedną wykonaną czynnością powodujecie, że Polacy czują się bezpiecznie. I za to należą wam się słowa ogromnego uznania. Polscy policjanci każdego dnia podejmują blisko 15 tysięcy interwencji. Od tych, wydawać by się mogło, najprostszych, jak ten piękny przykład jednego z wyróżnionych dzisiaj tą niezwykłą statuetką, który pomógł bezdomnemu człowiekowi. Po niezwykle skomplikowane i trudne interwencje, gdzie występuje bezpośrednie zagrożenie dla życia i zdrowia podejmujących je funkcjonariuszy. Każdego dnia 15 tysięcy takich interwencji. To blisko 5 milionów w skali roku. I to tymi interwencjami, tymi codziennymi działaniami, tymi zatrzymaniami niebezpiecznych ludzi, realizacjami spraw kryminalnych, również od tych najprostszych po te, które rozbijają zorganizowane grupy przestępcze w naszym kraju.
To tymi działaniami powodujecie, że Polska jest krajem bezpiecznym. I nie patrzycie na to, jak duże ryzyko niesie za sobą każda z tych interwencji. O tym niech świadczy to, że na tablicy pamięci w Komendzie Głównej Policji widnieje 125 nazwisk naszych koleżanek i kolegów, którzy od 1990 roku na służbie drugiemu człowiekowi oddali to, co najcenniejsze – własne życie. Szanowni Państwo, to jest niezwykle bolesna i ogromna ofiara, jaką polska policja i ludzie w niej służący oddali za to, abyśmy dzisiaj żyli, mieszkali, funkcjonowali w bezpiecznym kraju. Za to należą się słowa najwyższego szacunku dla wszystkich, którzy noszą policyjny mundur, a także ci, którzy pracują w naszej formacji bez tego munduru i robią codziennie wszystko, co mogą, co w ich mocy, aby nieść każdemu z nas tę jedną z podstawowych potrzeb każdego człowieka, jaką jest bezpieczeństwo. Szanowni Państwo, nisko Wam się kłaniam, bardzo serdecznie dziękuję i podkreślam, że cały czas jestem jednym z Was i że zawsze możecie na mnie liczyć. Chcę bardzo serdecznie i gorąco podziękować policyjnym emerytom i rencistom. Obecny profesjonalizm polskiej policji to lata ciężkiej służby wielu z Was. I macie niekwestionowany wkład w to, jaką dzisiaj formacją jest polska policja. Chcę bardzo serdecznie i gorąco podziękować waszym najbliższym. To oni tak naprawdę wiedzą, jak ciężka jest nasza służba. Ale to dzięki nim zawsze po powrocie do domu możemy liczyć na wsparcie. I dzięki nim następnego dnia możemy przyjść ze zdwojoną energią, wykonywać swoje zadania. Nisko się im kłaniam i bardzo serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, chcę pogratulować wszystkim dzisiaj odznaczonym, wyróżnionym, awansowanym na wyższe stopnie. Liczę na to, że to tylko kolejny krok na ścieżce waszej zawodowej kariery i że będą kolejne, i że będą kolejne sukcesy, awanse i radość. Szanowni Państwo, na koniec chciałbym Wam życzyć nieustającej satysfakcji z tego, co robicie każdego dnia. Niech ta satysfakcja będzie pisana głosami tych, dla których tę służbę pełnimy. Naszych mieszkańców, naszych obywateli. Jeśli oni będą się czuć bezpiecznie, jeśli oni będą wdzięczni polskiej policji, tak jak w tej chwili, to na pewno tej satysfakcji nikomu z nas nie zabraknie. Bo po to zdecydowaliśmy się na służbę w polskiej policji, aby pomagać, aby chronić. A na koniec, Szanowni Państwo, tradycyjnie niezmiennie życzę Wam, abyście po każdej służbie bezpiecznie wracali do swoich domów i żeby zawsze w tych domach czekał na Was ktoś, kto ucieszy się z Waszego powrotu. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie generale.